Moi drodzy, dzisiaj jesteśmy przed Kancelarią Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, tego Dudy Judy. Składamy deklarację wolności, dokumenty, które muszą wpłynąć do Kancelarii Prezydenta. Czemu to służy? Będziemy Wam wyjaśniali w dalszych etapach filmów. Takie same dokumenty dzisiaj zostaną złożone jednocześnie w kancelarii premiera, do której się za chwileczkę udamy. Takich dokumentów już złożyliśmy szereg, a tak naprawdę jutro będzie szczegółowy przekaz, czemu to służy i jaki to ma cel. Armand, idź, złóż dokument. Także mamy tutaj...
Do zaświadczenia trzeba.
O, robią problemy.
Temperaturę jeszcze panu zmierzę przed wejściem. Dobrze, wszystkie rzeczy już pan zaliczy. Niech pan poczeka, wejdzie pierwszy. Pan przejdzie przez bramkę. Może pan wziąć kartę. Proszę bardzo. Może pan się spoglądać.
O. Jutro Wam wyjaśnimy, co to za dokumenty, czemu służy złożenie oświadczenia o deklaracji wolności.
Ile dla pani zostaje? Po kopii. Po kopii jednej. Czyli po jednej kopii dla mnie.
Zapraszam, wyłączamy nagrywanie.
Prze? A czemu nie można nagrywać?
No to musi pan mieć zezwolenie na nagrywanie. Od administratora obiektu.
A my jesteśmy na dworze.
Nie, jesteście panowie wewnątrz tutaj budynku. Na dworze to jest poza budynkiem, prawda? Proszę wyłączyć.
To dobre, to my se tu wyjdziemy.
No to proszę.
Dobra.
Także, moi drodzy, Armand złożył właśnie deklarację wolności. To jest dokument, który wpłynął dzisiaj do Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Do tego oszusta, no. Ale jest to forma wyrwania się spod systemu. Będziemy wam wyjaśniać, jutro zrobimy streama, czemu to służy, co tak naprawdę robimy dzisiaj. Jesteśmy w Warszawie, ale byliśmy też na sprawie sądowej mojej. Byliśmy w Bajerze, złożyliśmy dokumenty, filmy są u mnie, możecie obejrzeć, możecie udostępniać jak najszerszym gronu ludzi, żeby to naprawdę szło. Sąd rejonowy w Warszawie przełożył rozprawę na kolejny miesiąc ze względu na to, że Animex Foods Berlinki Morliny Krakuski nie przedłożył zaświadczenia, z którego wynika, że złożył pozew przeciwko mnie z zachowaniem terminów wynikających z przedawnienia roszczenia. Opuszczamy tą za chwileczkę śmierdzącą Warszawę, wracając do naszych pięknych gór. Więc moi drodzy, czas na zjednoczenie, czas na zrobienie porządków. Jednoczmy się, tylko wspólne działanie może coś naprawdę zmienić. Popatrzcie, jak się, kurde, Duda w Warszawie ogrodził. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się stało. Zobaczcie, normalnie. Przecież to jest państwo pisowskie. Witam pana posła. Witam panie pośle w tym.
Witam panie przewodniczący, witam bardzo.
Witam panie pośle. Kurde, to jakieś normalnie się straszne państwo policyjne zrobiło. Gorzej jak za PZPR-u. <laughs> Także wracamy do gry. Wracamy do gry na poważnie. Nie jakieś gierki będą tutaj. Pozdrawiamy serdecznie.